Dzień dobry wszystkim. Znów jesteśmy na grzybach. Jest późno, ale tym razem przyjechaliśmy do Daleszyc. Godzina drogi od nas. Każdy tu nosi wiaderko lub dwa grzybów. Same prawdziwki. Patrzcie, tu już jest jeden, a dopiero weszliśmy. Tu jest drugi, konkret. Przed chwilą spotkaliśmy ludzi z trzema wiaderkami. Przy drogach ludzie sprzedają grzyby. Też masa grzybów. Także pochodzimy, zobaczymy. Zresztą patrzcie, tam sobie idą. Dobra, zbieramy, bo szkoda czasu. Mamy kolejnego grzybka. Tutaj szlak zrywkowy przebiegał. On tu wyrósł. W śladzie, można powiedzieć. Zaraz go zbierzemy. Małe sprostowanie. Oczywiście nie jesteśmy w Daleszycach, tylko w Nadleśnictwie Daleszyce. Gdzieś tam w lesie między jakimiś miejscowościami. Godzina 11:20. Patrzcie. Grzybki takie. 3 sztuki. Super. Dobra, zbieramy. Późna godzina. Szukam grzybów w takich chaszczach, gałęziach zwalonych. Przed chwilą wyjąłem takiego. Nie będę teraz nagrywał tego, jak wyjmuję, bo warunki trudne. Dobra, wykręcony. Patrzcie, drugi. Dobra, skończyłem. Tak to wygląda, 6 sztuk. Ładne. Z tych badyli to wyjąłem gałęzi. Wyłączyłem przed chwileczką aparat, ale niepotrzebnie. Patrzcie, co tam stoi. Jeszcze jeden. Piękny. Dobra, spróbuję go wyjąć. Chwila bez grzyba, ale czysty las. Ładnie wszystko widać, to grzybki wyzbierane. No ale chodzimy. No i jest kolejny ominięty. A może nikt tu nie przechodził jeszcze dzisiaj. Idę do żony. Tam sobie chodzą. Synek sobie chodzi, zbiera. A tutaj teraz. Patrzcie. Jeden. Tutaj drugi. I tu trzeci najładniejszy.
Powiem wam, że ludzi jest naprawdę sporo. Jakby ktoś musiał tu za potrzebą ściągnąć spodnie, no to musiałby miejsca poszukać. Wszędzie gdzieś kogoś widzę, ktoś krzyczy. Niefajnie. Syn mnie tu po coś woła, zadzwonił, żebym przyszedł. Idę zobaczyć. Dobra. Syn mówi, żebyśmy poszli na drugą stronę lasu. Także idziemy zobaczyć. Może wszyscy kończyli po tej stronie, a tam niewielu dotarło. Idziemy na drugą stronę takiej leśnej drogi. Przed chwilą spotkaliśmy chłopa z dwoma wiadrami, takimi z kastorami, same prawe. Drugiego też miał wiadro, jeszcze jakaś kobieta się tam dzierała, jej nie widziałem. Dobra, dawno nic nie było, ale weszliśmy w takie krzaki, patrzcie. Tutaj mam dwie sztuki, a idę do żony, bo żona ma więcej. Tu, gdzie jest ładny, czysty las, to wszystko powycinane, tylko się nogi znajduje. Ale łazimy po krzakach i coś się trafia. Dobra, idę do nich i zobaczycie, jak wyglądają koszyki teraz. Żona mnie zawołała, bo przed chwilą sobie tu kucła na siku i podczas tego sikania wypatrzyła takiego. Oj, niewygodnie tu jest. To prawy?
A nie wiem, bo
Nie, to nie jest prawy.
to 9.
To tak, tu mamy jednego. Oj, ale niewygodnie. Tu mamy kolejnego. To jest drugi. Tutaj trzeci. Tutaj widzicie.
I tam głębiej.
Czwarty, piąty.
Tam i tam jeszcze.
Tam głębiej jest. Zrobimy zbliżenie.
Taki duży.
Tu jest jeden. Tam drugi duży.
Tam potem wystaje. I tu jeszcze.
Tu kolejny. Gdzie jeszcze?
No tu i tam, no.
No dobra, tam już się źle pokazuje.
No.
Dobra, tam też gdzieś jest. 9 grzybów. Patrzcie, taki piękny borowik usiatkowany. Super. Żona idzie po resztę. Tu wyjęła na razie te pierwsze. A tu koszyczek syna, też gdzieś tam po las. Na razie tyle. Ale grzybiarzy masa. Jeszcze pamiątkowe ujęcie, patrzcie. U mnie takich nie ma i nie mam szans, żeby takie tam znaleźć.
A tu leży reszta. Schodzę w dół takiego wąwozu. Przed chwilą spotkałem syna. Znowu idzie do koszyków z garścią grzybów. A ja idę na dół. Na razie mamy tyle grzybków. Postanowiliśmy, że nie będziemy tego nosić po lesie. Idziemy to zanieść do auta. Jeszcze trochę pochodzimy. Schodzimy ścieżką w dół, którą pewnie dzisiaj przeszło kilkanaście osób. A tutaj syn wypatrzył dwie sztuki. Drugie wyjście w las. Czwarty grzybek. Ludzie cały czas przyjeżdżają. My pochodzimy jeszcze trochę, zanim nas temperatura pokona. I jedziemy do domu. O, tutaj też jest maleństwo, żona wypatrzyła. Dobra. Będę nagrywał teraz tylko te ładne. Cały czas grzybki się trafiają, ale już drobniejsze. Ten to jeden z większych. Tego to już wam nagram. Ładniutki. Wróciliśmy już prawie w miejsce, w którym żeśmy postanowili ostatnio schodzić do samochodu. I patrzcie, byczek stoi. Oj, a tam drugi, zaraz go wam pokażę. A tu jest drugi. A ten taka grucha. A ten taki. Zasłaniamy, czyścimy, idziemy dalej. Tam żona z synem coś kroją. A ja tutaj chyba widzę grzyba. Zrobię wam zbliżonko i zobaczymy. O! Chyba się tu chowa. Podejdę, zobaczę. Taka sztuka się chowała, ale miękkawy. Przyszedłem do żony. Tu znalazła jednego. Oj. Widać go. Tu jest drugi. Tu trzeci.
A dwa wyrwałam już.
O, dwa już wyrwała, przyznaję się. Tak jest na razie w koszyku. Idziemy teraz do syna. Pokaż tu widzom, gdzie są grzybki.
Tutaj, tu, tu. Tam są dwa i tam są kolejne trzy.
Dobra. To tak, tu masz sztukę. Tu masz sztukę. Tutaj dwie małe.
Tam są dwa duże. I tu masz ten, tu masz ten. Tam jest pod drzewem, pod tym.
Oj.
Tu jest kolejny. Tutaj w gałęziach kolejny. Tu pode mną kolejny. I tutaj trzy sztuki. Raz, dwa i tam jest trzeci.
No to 10.
10 sztuk razem ponoć. Dobra, nie liczyłem. Obróciłem sobie aparat, żeby zobaczyć swój ryj. No masakra. Jutro wstajemy jednak rano. Nie ma bata. Ja ich tam zaraz jutro przymuszę. A nie będę w upale chodził. Tu synek mnie zawołał, bo takie bliźniaki znalazł. Tutaj żeśmy parę sztuk wyjęli. Niedaleko. A tu ma tyle w koszyku. A żona tam gdzieś z tyłu. Ale chodzi się tragicznie. Normalnie sauna. Patrzcie, takie haszczory. A tam już mi się nie chce wchodzić, robię zbliżenie. Widzicie go? Wyślę tam syna. Cicho. Tam, gdzie znalazłem tego jednego, ostatecznie były 4.
Czyli to jest jedno i to samo cały czas.
A syn mówi, że tutaj jest jeszcze... Ojejku, ile tam ich jest?
8. Tu, tu, tam, tam, tam i tam.
8, ale patrzcie, jak schowane. Tu, tu.
Tam.
No i tam są.
I tam dwa.
Tam dalej. Ło, tam taki duży.
Tu dwa. I tam jest jeden.
Zaraz zrobię zbliżenie. Gdzie on jest? Tu. Ale tak schowane pod tym zwalonym drzewem. Tam jeszcze. Kurczę, masakra. A jeszcze tu wyłupać. Syn tam nurkuje. <laughs> Pod to drzewo.
Pomału, żebyś sobie krzywdy nie zrobił.
Ale gruby.
Coś jeszcze?
Jest jeden.
Jeszcze jeden?
No.
Już? Oj, uważaj. Tamtędy dasz radę wejść?
Syn tam cały czas jest pod tym drzewem. Doliczył do 21 właśnie grzybów. Ale ja już tam nie idę tego nagrywać. Poczekam, aż tu przyjdą. Co? 22 mówi w sumie. Ale ja mam dość, a mamy szklankę wody na trzech. Kawałeczek wyżej od tego miejsca. Tutaj mamy cyglasia. Ale tutaj już taką baryłę. Kawałeczek dalej. Muszę uważać. Tu jest kolejny. Tutaj zerwałem parę cyglasi.
No kolejne dwa.
Kolejne grzybki. Patrzcie.
16.
Usiatkowane tutaj są. Piękne. I tam gdzieś jeszcze dwa ceglasie.
Tam dwa. I tu jest jeszcze.
I tam, ale dobra, nie będę już tam podchodził. Postanowiliśmy, że schodzimy do samochodu. Koszyki prawie pełne. Trzeba zostawić trochę miejsca na powrót, bo zawsze się coś znajduje. Także przyjechaliśmy, można powiedzieć, w południe i 4 kosze grzybów w 2,5 godziny, no bo robiliśmy przerwę. Także super. Jutro przyjeżdżamy rano. A zejdziemy do auta, to wam pokażę efekt końcowy. Dotarliśmy wreszcie do samochodu. Taki jest efekt końcowy. Można powiedzieć 4 koszyki grzybów. Na dziś wystarczy, a temperatura niemiłosierna, grubo ponad 30. Widzimy się jutro rano. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.